Siemano, witajcie, z tej strony Martines i w dzisiejszym filmie będziemy jeździły na Skaucie, Guciu, Klarze, Lesiu i Ravenie. Wszystkie te konie już dzisiaj jeździły, miały treningi, miały spacerki i takie właśnie skoki różne te. Ze mną jest Emilka. Tutaj mamy przeszkodę, przez którą będziemy skakać i ją jeszcze Emilka tam próbuje jakoś naprawić czy coś. A na pierwszy ogień idzie Klara z Lesiem. Rozgrzejemy je tutaj. No i będziemy skakały. Potem zrobimy to samo z Guciem, Ravenem i Scoutem. No i pewnie jeszcze nagramy coś typu shorts. Nie wiem. To my na nie wsiadamy. To my już sobie zaczynamy stępować. Super Klara! <laughs> Ja oczywiście prowadzę, za mną jedzie Lesiu. No i jak się rozstępujemy, to damy wam znać, jak będziemy przechodziły do kusu, potem do galopu, a potem galopiki i skoki, więc sekunda. A więc my przechodzimy do kusika. Kajtek sobie szczeka w garażu, bo jest strasznie brudny po dzisiejszych wędrówkach po lesie.
Z naszymi koniami.
No, byliśmy z naszymi konikami na spacerku. Byłyśmy z Guciem i Lesiem, dobrze mówię?
Tak.
My sobie dalej kusujemy. I zaraz będziemy przechodziły do galopu. My już będziemy przechodziły do galopu. Hop! Galopujemy sobie. No i ja sobie skoczę. Hop, so, so, so. <laughs> A Emilka też skoczyła na... Na kim ty jedziesz, bo nie widzę?
Na Leszku.
Na Leszku jedzie. <laughs> W kanapę wjechałam. Tak się mocno, tak nam się zrobiło gorąco, że musimy włączyć klimatyzację. Głupio. Klimatyzacja w zimie. No i już zaczyna chłodzić. Super. A my wracamy do jazdy. Zbawiciel, zbawiciel. Przechodzimy do galopu i skoku. Hop. A, nie ta strona. Teraz zmieniamy kierunek. A, źle pojechałam. Kapeć. A! <laughs> Dziwny ten film.
No i szybki skoczek. Hop. I wjechałam do kuchni, nie wiem po co. Dobra, chwila odpoczynku i kolejny galop.
Teraz Martynka będzie skakać. Udało jej się. Czy skoczy jeszcze raz? Skoczyła!
Teraz Emilka będzie skakała. Się właśnie rozpędza i hop. No i zaraz skoczy drugi raz. Tak? Dobrze? Dobrze powiedziałam. No to stop. No to teraz zmiana koni. Już sobie zmieniłyśmy konie. Ja jedę na Guciu, a Emilka jedzie na Ravenie. Będziesz jechała pierwsza, bo Gucio średnio mu się chce jeździć. Bo dzisiaj już był na mega długiej jeździe.
No ale Leszkowi się dobrze radziło, a on też był.
No. Przechodziłyśmy przez trudne tereny, górki i bagna. Super.
I przeskakiwałyśmy przez wodę.
I gałęzie. Ech. Kusik? Tak. Prawie w ścianę weszłam. No, dzisiaj mu lepiej się kusuje niż wczoraj.
Będzie się słuchał, może wziąć bacik.
<laughs> No w sumie. Dobry pomysł. Chwila odpoczynku. No i kolejny kus z galopem. My już przeszłyśmy do galopu. Galopujemy sobie. I będziemy skakać. Dawaj. Super! On wcześniej nie chciał podejść w ogóle do tej przeszkody, a teraz bez problemu skacze.
Chyba bał się bata.
Możliwe, że się bał bata. Tak jak... A! Przeskoczyłam. Tak jak Emilka powiedziała. Ach.
Raven dzisiaj na spokojnie. Nie podoba mi się.
Powiedziała, że Raven dzisiaj na spokojnie. Jej się to nie podoba. <laughs> Dobra, ostatni skok. Ja już przeszłam do stępika. Super konik. W ogóle Gucio pierwszy raz na oklep jedzie. A Raven dzisiaj na dworzu pierwszy raz skakał. I mu bardzo dobrze poszło. Oj, no a, <laughs> gdzie ty jesteś? Dobra, no to cięcie. Stwierdziłyśmy, że skaucik będzie na lonży, bo on już dzisiaj miał trening, więc mu wystarczy. Niech się trochę bardziej jakby rozluźni. Nie ma jeszcze własnego głowy, więc mu coś takiego zrobiłyśmy i przypięłyśmy lonżę.
No i tak będzie sobie chodzić, dopóki nie poinformujemy Was, jak będzie kusować. No to jedziemy sobie kusikiem. Nie nadążam
za tobą się obracać.
Ach.
Skaucik dzisiaj bardzo grzeczny.
No, grzeczny, grzeczny. Już mi się w głowie kręci. A tobie?
Nie.
Jakbyś chciała zmienić kierunek, to powiedz.
A mogę przejść do galopu?
Nie, na razie nie. No i zaczynamy galop. Galop. Hop. No nie, i znowu przekręcanie się. Jak ja tego nie lubię. No, super galop. Ale to miała być luźna lonża, dobra. Już przechodzimy do kusika. No i możesz do stępa, żeby się rozluźnił i kręci ci się w głowie?
Nie.
Ale mi się kręci, więc zmień kierunek.
Teraz, jak widzicie, Martynka jedzie na lonży, na skaucie. Na razie sobie wstępuje.
Mogę zmienić kierunek?
Tak, zmień kierunek.
Tak.
Dobra, my Was powiadomimy, jak Martynka będzie już kusować. A więc Marti już kusuje i skaucik bardzo się dzisiaj słucha. Zwykle ma opór, żeby ruszyć kusem. Lecz dzisiaj jest bardzo grzeczny. Powiadomimy Was, jak Martynka zmieni chód na galop, ale na razie sobie odpocznie. Prrr. A więc Martynka teraz galopuje. Marty już galopuje. Skaucik się bardzo słucha. Pędzi. No i to chyba na tyle z lonży. Zobaczymy się z Wami jeszcze później.
No to do zobaczenia za jakiś czas. Pa!
Pa!